Witajcie w kolejnym przeglądzie kart z Hearthstone'a.
Witam, e, jak zawsze, pan Dziobak.
Jak zawsze Skypilar. Jako, raczej z innymi to raczej nie będę nagrywał. Postanowiłem zrobić przegląd aktualnych kart z dodatku yy, Przedwieczni Bogowie do gry Hearthstone Heroes of Warcraft.
Dobrze.
Zacznijmy od pierwszej karty. Prastara tarczowniczka za siedem many. sześć sześć statystyki. Okrzyk bojowy. Jeśli twój Ktun ma co najmniej dziesięć ataku, otrzymasz dziesięć punktów pancerza. Tylko dla woja.
Moim zdaniem spoko karta.
Trochę O P.
No, trochę za bardzo.
Trochę, trochę, trochę bardzo silna. Okej.
No.
Okay. Chyba, chyba będzie grana. Okej. Teraz przewiń następ-, do następnej karty.
Dobra.
Za dwa many, dwa ataku, trzy życia, kwe, krzewicielka zła. Okrzyk bojowy. Daj twojemu Ktunowi dwa ataku i dwa życia. Znaczy dwa plus dwa, czyli dodaję mu. Gdziekolwiek jest. Statystyki są dobre, co nie?
No, no spoko karta. Nie najlepsza, no ale dobra.
My, my, jak będą Ktun deki, to i ona będzie.
No.
Okej. Za pięć many, sześć sześć, wypaczony Medibot. Jeżeli umrze, czyli agonia, przywróć osiem punktów zdrowia wrogiemu bohaterowi.
Mm. Dobre. A wrogiemu to nie, nie za dobre. Co ja gadam.
Znaczy bardzo statystyki, a kapłan, kapłan ma karty, które odwracają leczenie na ranienie. A więc mógłby to do-, dobrze zrobić.
No jakby miał to zaklęcie.
Statystyki też są całkiem sporo, spoko. Więc myślę, że mogło, że chyba będzie grana, a ty?
Nie wiem, chyba będzie.
Dobra, dalej. O! dziesięć, dziesięć many, sześć sześć, Ktun, karta legendarna.
Ot.
Okrzyk bojowy. Zadaj obrażenia równe atakowi tego stronnika, rozdzielone losowo pomiędzy wszystkimi wrogami.
Fajne. Oksiste nawet.
No wiesz, zwłaszcza, że tam były karty, które go ulepszają, no to wiesz.
No właśnie, no.
To dalej. To na pewno będzie miał talię zrobioną tylko pod niego, co nie?
Yy, no tak, to z tych kart.
Mhm. Dobra, to cztery many, cztery ataku, dwa życia. Naznaczona Ktuna. Boska tarcza, okrzyk bojowy. Daj twojemu Ktunowi y, plus dwa, plus dwa. Gdziekolwiek jest.
Czyli tak jak ze wszystkimi kartami Ktuna. Do Ktun deków, co nie?
No. No, może być spoko.
O! Zaczynają się te ciekawe karty. Zero many, tylko dla maga. Zakazany płomień. Wydaj całą twoją manę, zadaj tyle samo obrażeń stronnikowi.
Nawet fajne.
Da się to dobrze zrobić. Na przykład w dziesiątej turze i zadać dziesięć obrażeń, ale tylko stronnikowi.
Ale i tak spoko. Jak na przykład tam jakimś dobrym y, ci da, to ty po prostu bierzesz i dziesięć H P mu odbierasz.
Na przykład w piątej turze możesz sobie to wykorzystać.
No.
I wtedy pięć obrażeń zadać, to całkiem sporo. Dobra, dalej.
No fajna karta.
T- teraz tylko dla kapłana. Zero many, zakazane kształtowanie. Wydaj całą twoją manę, przyzwij losowego stronnika o tym samym kością.
O, nawet dobra.
Znaczy, losowego stronnika o koszcie wydanej many.
Jak się...
Czyli no wiesz, troszeczkę to, to tylko pomyliłem w opisie. Ale tylko dla kapłana.
No, dobra.
Kapłan jest bardzo O P.
Jak się ma dziesięć many, to karta spoko.
Co?
Jak się ma dziesięć many, to karta spoko.
No właśnie. Taki na przykład stronnik za dziesięć many. Dalej.
No.
O! I przy tej karcie mogę naprawdę hejcić Hearthstone to, jak oni tłumaczą karty. Było wielki piaskowy robak. Tak łatwo można było to przetłumaczyć, a oni dają nam wielkiego piaski, pia, piasecznika. No to jest szczyt wszystkiego, by tak źle tłumaczyć. Coś to jest tak proste w tłumaczeniu. Jak ja sobie daję radę z tym tłumaczeniem? A ja do podstawówki chodzę.
Boże.
Okej, to jest tylko dla łowcy. Za osiem many, osiem ataku, osiem życia. Za każdym razem, gdy ten stronnik zabije innego stronnika, może zaatakować ponownie. Czyli jeżeli kogoś nie zabije, to staje się jakby takim posągiem, który nie może atakować, ale mogą jego atakować i wtedy on też będzie dawał obrażenia.
Moim zdaniem to jest super karta, bo ma dużo obrażenia.
Na przykład dać coś takiego, że nie otrzymują obrażeń podczas ataku. Bo są takie karty. Całkiem spoko, co nie?
To dla mnie bardzo fajna.
Poczekajcie chwilę. Zrób cięcie sekundę.
Raz, dwa, trzy.
Okej, wracamy do odcinka. Idziemy dalej.
Myślimy, że on będzie grany, co nie?
Że co?
Że, czekajcie, że ten wielki piasie, pa-, piasecznik będzie grany, co nie?
Bardzo często.
Na pewno zrobię ktoś talię, która będzie y, kontrolowała pole bitwy g-, dla ha-, łowcy. Czyli nareszcie coś innego niż łowca, który jest agresywny i atakuje wszystko, co się rusza.
<laughs>
Okej. Cztery many, cztery ataku, pięć życia. O, i teraz tu ma, uwaga, dobrze, dajcie lajka, jeśli dobrze przeczytam. Klaksi, tkacz bursztynu.
Będzie like.
Okrzyk bojowy. Otrzymuje pięć punktów obra-, pięć punktów zdrowia, jeśli twój ktun ma co najmniej dziesięć ataku.
Fajna karta. Mi się podoba.
Na pewno do ktundeków, jak już, jak już mówimy.
No.
Tak, czyli okej. O! Za cztery many. A czy jeszcze zapomniałem wspomnieć. Ten Klaksi, tkacz bursztynu, jest tylko dla druida.
No.
Dobra. Cztery many, cztery ataku, dwa życia. Zbieracz wyłupów. Agonia. Dobierz kartę. Agonia znaczy, że...
No, nie taka dobra, zwykła.
Agonia znaczy, że jeśli umrze, to zbiera kartę. Znaczy, nie, że dobiera kartę, tylko agonia znaczy, że robi coś, kiedy umrze. Jak dla mnie jest słaby.
Nie, zwykła, moim zdaniem zwykła karta.
Mhm. Dla paladyna. Za pięć many. Razem przeciw ciemności. Przyzwij pięciu rekrutów w srebrnej dłoni, czyli statystyki jeden obrażeń, jeden, jeden zdrowia.
Nie no, pięciu to nawet może być dobra.
No wiesz, pięć, pięciu takich gości, którzy, ej, pięciu takich gości, którzy mają po jeden obrażeń i jedno życie.
Nie no, taka zwykła. Zwykła.
Lepiej by było, gdyby było jeden stronnik, który ma pięć pięć.
Ale w sumie nie, bo patrz, bo jak tam e, on ma jakąś postać, która jest mocna, to raz tamtego walnie. A jakby miał e, kilka mocnych, na przykład, e, no kilka mocnych, to trochę tak słabo bić w każdą po kolei.
No wiem, dlatego sądzę. No, może masz, może masz rację. Zobaczymy, jak będzie się grało.
No.
<coughs> Za trzy many, trzy ataku, cztery życia. Starszy zmierzchu. Na koniec twojej tury daj twojemu Ktunowi jeden, plus jeden ataku, plus jeden zdrowia. Gdziekolwiek jest.
To jest zwykła karta.
No, co?
Tam do talii tchun, to jest też zwykła karta, tam do, tcha, do talii tchuna.
E, tylko do Ktuna wszystko. O, to jest świetna karta. Za pięć many spełniony prorok zagłady. zero ataku, siedem zdrowia. Na początku twojej tury ustaw tego stronnika na... Ustaw atak tego stronnika na siedem.
Co?
Pamiętasz tego twojego, no wiesz, proroka zagłady, który, który jest za dwa many?
Pamiętam. No.
To jest jego ulepszona wersja.
No.
Spełniony prorok zagłady.
Ach, dobra.
Taki suchar trochę. Myślę, że jest spoko, a ty?
Dobry.
Tak jak tamten twój. Będzie, może być grany, zależy od kogo, zależy od osoby.
No.
Okej, dalej. Okej. I to jest bardzo O P karta. cztery many, dwa ataku, cztery życia. Pożeracz sekretów. Okrzyk bojowy. Zniszcz wszystkie sekrety. Otrzymuje jeden plus jeden plus jeden za każdy.
Yy, dla mnie też zarąbista karta.
A więc wszystkie talie, które są skupiają na sekretach, żegnajcie.
Ech. Nie ma życia.
Mhm. I ostatnia karta, aktualnie, bo jeszcze nie wszystkie pokazano. Za siedem many, sześć ataku, sześć zdrowia. Wyżer. Zguba Elwyna. Za każdym... Tutaj też mogę, mogę schejcić, ponieważ powinno być El, Elwany chyba. Ale nie mam pewności, więc tutaj nie będę raczej hejcił. Okej, za każdym razem, gdy ten stronnik otrzyma obrażenia, przyzwij gnola, dwa ataku, dwa zdrowia z prowokacją.
No prowokacja zmienia wszystko.
No wiesz, jakbyśmy, jakby dali, jakbyśmy dali mu prowokację, to zdecydowanie byłby dobry.
No w sumie tak. Dobra karta.
Okej, a więc w ten sposób przeszliśmy przez wszystkie karty z tego aktualnie, które zostały nam pokazane do dodatku. A więc dziękujemy, że... A przepraszam, przepraszam. Yy, mały problem. Przypomniało mi się, że jest jeszcze kar- jedna karta, której tutaj nie ma.
Jaki? O.
Yy, ona jest dla pala- ona jest dla Paladyna.
To mów Skype.
Kosztuje też zero many, to jest zakazane leczenie, czegoś tak. To jeszcze nie jest przetłumaczone, więc wiecie. I wydaje całą twoją manę i leczy cię z dwukrotną ilością. Czyli wydaje się w drugiej turze, masz dwa many, to ona cię leczy cztery. Wydaje się w piątej, to ona cię leczy dziesięć.
A to jest Lega, czy?
To jest y, chyba epicka.
A.
A więc w ten sposób już pokazaliśmy wszystkie karty. A więc dziękujemy za, tego, za obejrzenie tego fenomenalnego, świetnego, cudownego i ekstra fajnego odcinka. Pożegnaj się.
Żegnam.
Do zobaczenia, no i cześć.